Moi rodzice pozwolili mojej siostrze mieszkać w mojej nieruchomości inwestycyjnej za darmo, bez uprzedniego skonsultowania się ze mną. Mamo, mówiłaś, że ona ma trudności, a ty nie masz problemu, mimo że przez sześć miesięcy nie płaci czynszu. Oni zobaczyli list z banku i w końcu zrozumieli, dlaczego ja nie byłam zmartwiona. Potrzebuję nowego startu, Emmo. Musisz to zrozumieć i głos mojej matki pękał przez telefon, mieszając błaganie z tym znajomym tonem wywołującym poczucie winy, który już nauczyłam się rozpoznawać. Stałam w moim biurze na Manhattanie, wpatrując się w panoramę miasta, próbując przetrawić to, co właśnie usłyszałam. Najwyraźniej moi rodzice pozwolili mojej siostrze, Jessice, mieszkać w mojej nieruchomości inwestycyjnej bez opłaty, zupełnie bez konsultacji ze mną i nie pomyśleli, żeby mnie zapytać. To moja nieruchomość, mamo, mówiłam spokojnie, choć ręka mocniej zaciskała się na telefonie. Tak, ale Jessica przechodzi przez trudny okres. Po rozwodzie nie ma dokąd pójść, a ty osiągasz tak wiele w swojej karierze finansowej w Nowym Jorku, a nieruchomość i tak nie jest wykorzystywana, i odparła moja matka. Zamknęłam oczy, licząc do dziesięciu w milczeniu. W wieku trzydziestu dwóch lat ciężko pracowałam, budując swoją karierę jako bankier inwestycyjny, oszczędzając każdą złotówkę, by móc inwestować w nieruchomości. Dom szeregowy w Chicago, do którego podobno przeprowadziła się moja siostra, był moją pierwszą poważną inwestycją nieruchomością, którą starannie odnowiłam i planowałam wynająć po cenie rynkowej. Poza tym, mamo, kontynuowała moja matka, rodzina pomaga rodzinie, rodzina pomaga rodzinie. Ironiczne te słowa, bo gdzie była ta postawa rodzina na pierwszym miejscu, kiedy to ja zmagałam się z problemami na studiach, pracując na trzy etaty, podczas gdy Jessica korzystała z funduszu powierniczego, bawiąc się na całego. Jak długo ona już tam mieszka? Zapytałam, obawiając się odpowiedzi. O, tylko kilka dni. Wtorkowy weekend, kiedy się wprowadziła. Twój ojciec dał jej zapasowy klucz, który zostawiłaś u nas, na wypadek nagłych sytuacji. Oczywiście, że tak zrobił. Zapasowy klucz, któremu ufałam, a teraz służy do wprowadzenia mojej bezrobotnej siostry do mojej nieruchomości inwestycyjnej na czas nieokreślony. A kiedy właściwie miałaś mi o tym powiedzieć? No właśnie mówimy ci teraz, kochanie. A Jessica jest taka szczęśliwa, już rozmawia o przemalowaniu kilku pokoi, żeby rozjaśnić przestrzeń. Mój żołądek opadł. O nad C O. Nic wielkiego, tylko kilka ścian akcentowych. Wiesz, jak dobra jest w projektowaniu wnętrz, przypomniała mama. Pamiętasz ten okres, kiedy chciała być dekoratorką? Tak, pamiętam. Tak jak pamiętam jej fazę fotograficzną, fazę instruktorki jogi i fazę z sokiem organicznym, wszystkie to kosztowne przedsięwzięcia, finansowane przez naszych rodziców, które ostatecznie doniosły donikąd. Mamo, ona nie może tak po prostu. Emmo, proszę, przerwała mi mama, i czy nie możesz po prostu raz pomóc swojej siostrze? Przecież to rodzina.
Wzięłam kolejny głęboki oddech, już snując plan. Masz rację, mamo. Ona przecież jest rodziną. O, kochanie, wiedziałam, że zrozumiesz. Zawsze byłaś rozsądna. Hm, mruknęłam, otwierając laptopa i wyciągając zapisy bankowe. Muszę już iść, mam spotkanie z klientem, powiedziałam, odkładając telefon. Po zakończeniu rozmowy usiadłam z powrotem w fotelu z lekkim uśmiechem na ustach. To, czego moja rodzina nie wiedziała, to fakt, że przygotowywałam się na coś takiego od miesięcy, odkąd Jessica rozwiodła się. Obserwowałam, jak zawsze ląduje na nogach dzięki rodzinnej ratunkę, widziałam, jak jej oczy błyszczały na widok moich sukcesów, stabilności, moich aktywów. Otworzyłam dolną szufladę biurka i wyciągnęłam grubą teczkę oznaczoną Chicago Property. W środku znajdowały się dokumenty, które przygotowałam z moją prawniczką sześć miesięcy temu, na wszelki wypadek, zawiadomienia prawne, przepisy dotyczące nieruchomości i, co najważniejsze, papiery zmieniające status nieruchomości, która stała się częścią moich korporacyjnych aktywów. Widzisz, dom szeregowy nie był już tylko na moje nazwisko, teraz należał do mojej spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, z rygorystycznymi protokołami prawnymi dotyczącymi zamieszkiwania i użytkowania. Każde nieautoryzowane zamieszkanie mogło być uznane za wtargnięcie na teren prywatny zgodnie z prawem korporacyjnym. Ustawiłam to specjalnie, aby chronić się przed rodzinnymi, nagłymi sytuacjami. Nagle mój telefon zadrżał od S M S a od Jesiki. Dzięki, że pozwoliłaś mi się tu wbić, jesteś najlepszą starszą siostrą na świecie. B T O. Czy mogłabym przestawić szafki kuchenne? Te obecne są takie przestarzałe, dodała. Nie odpowiedziałam, tylko podniosłam służbowy telefon i wybrałam numer mojej prawniczki. Sara, tu Emma. Pamiętasz scenariusz, który zaplanowałyśmy z domem w Chicago? To się dzieje. Tak, dokładnie tak, jak przewidziałyśmy. Czy możesz rozpocząć proces? Zapytała Sara. Spędziłam następną godzinę, przeglądając dokumenty z Sara, ustalając wszystkie formalności. Firma zarządzająca nieruchomościami miała zostać powiadomiona, przygotowane miały być oficjalne zawiadomienia, a protokoły nadzoru korporacyjnego aktywowane. A co z twoimi rodzicami? Zapytała Sara. Nie będą zadowoleni, kiedy się dowiedzą. Nie będą wiedzieć, dopóki nie będzie za późno, odparłam. Poza tym utracili wszelkie prawo do opinii, odkąd oddali zapasowy klucz bez zgody. Mój komputer zasygnalizował nadejście e-maila od Jesiki, tym razem z załączonymi zdjęciami mebli, które planowała kupić do swojego nowego mieszkania, używając karty kredytowej naszych rodziców. Bez wątpienia. Ile czasu chcesz jeszcze czekać, zanim rozpoczniemy procedurę?
Zapytała Sara. Pomyślałam o wszystkich momentach, kiedy patrzyłam, jak Jessica korzystała z hojności naszych rodziców, o tych wszystkich chwilach, kiedy oczekiwano ode mnie zrozumienia, ustępowania, bo przecież rodzina pomaga rodzinie. Dajmy jej sześć miesięcy, zdecydowałam. Sześć miesięcy, wystarczająco długo, by pomyśleli, że wyszła na swoje, wystarczająco długo, by Jessica naprawdę się zadomowiła, wystarczająco długo, by wszyscy zapomnieli, czyja to naprawdę nieruchomość, a potem przypomnimy im, że nie wolno brać tego, co nie należy do ciebie, nawet jeśli to rodzina. Przez następne kilka tygodni obserwowałam z daleka, jak Jessica dokumentowała swoje nowe życie w mediach społecznościowych. Tam była publikowała zdjęcia zabytkowego żyrandola, który zamontowała w jadalni bez zgody. Pokazywała relacje na Instagramie o swoim nowym starcie i jak czasem wszechświat po prostu daje to, czego się oczekuje. Każdy post, każda modyfikacja mojej nieruchomości była starannie zapisywana i dokumentowana. Moi rodzice dzwonili regularnie, zawsze omijając temat domu, chwaląc inicjatywę Jesiki przy remoncie miejsca, nigdy nie wspominając o czynszu, mediach czy fakcie, że w zasadzie oddali moją nieruchomość bez mojej zgody. Jessica radzi sobie teraz o wiele lepiej. Naprawdę odnajduje siebie, a wszystko to dzięki tobie, kochanie. Jesteś taką dobrą siostrą, zachwycała się moja matka. Ja tylko wydawałam niezobowiązujące dźwięki, dodając kolejne zdjęcia nieautoryzowanych remontów do mojego zbioru dokumentacji. Teczka z dowodami stawała się coraz grubsza, dowody, które miały stać się bardzo ważne dokładnie za pięć miesięcy i trzy tygodnie. Mimo że moja matka niepewnie dodała, że zastanawia się, czy nie przenieść mediów na jej nazwisko, żeby pomóc Jessice zbudować historię kredytową po rozwodzie, a może pomyślała, przy okazji kupić psa, bo budynek dopuszczał zwierzęta, wyciszyłam telefon na chwilę, by cicho się zaśmiać. Właściwie, mamo, muszę iść na ważne spotkanie. Porozmawiamy o tym później. Tego wieczoru dostałam e-mail od firmy zarządzającej moją nieruchomością, potwierdzający, że udokumentowali wszystkie zmiany wprowadzone od momentu nieautoryzowanego zamieszkania Jesiki. Każda modyfikacja, każde naruszenie korporacyjnych zasad najmu zostało skrupulatnie zapisane i opatrzone datą. Nastąpił kolejny S M S od Jesiki. Hej, siostro, szybkie pytanie, czy mogę wystawić jedno z wolnych pokoi na Airbnb, żeby dorobić trochę kasy, póki szukam pracy? Dodałam tę wiadomość do pliku dokumentacji i sprawdziłam kalendarz, pozostało pięć miesięcy i dwa tygodnie. To nie dotyczyło już tylko nieruchomości, chodziło o granice, o szacunek i o naukę dla mojej rodziny, że mój sukces nie czyni mnie ich osobistą poduszką bezpieczeństwa. Czasem najżyczliwszą rzeczą, jaką możesz zrobić dla rodziny, jest pozwolić jej zmierzyć się z konsekwencjami swoich działań. I w pięć miesięcy i dwa tygodnie nastąpią konsekwencje. Rzeczywiście, pięć miesięcy po katastrofalnej imprezie urodzinowej Jesiki, mój dział nieruchomości otrzymał końcowy raport od firmy zarządzającej.
Dokument zawierał szczegółowy opis wszystkich nieautoryzowanych remontów o łącznej wartości przekraczającej dwadzieścia trzy tysiące dolarów, liczne naruszenia przepisów budowlanych wynikające z jej amatorskich ulepszeń oraz, co najważniejsze, dowody nielegalnego prowadzenia działalności wynajmu krótkoterminowego przez moje wolne pokoje. Usiadłam w biurze, przeglądając zdjęcia i dokumentację. Jessica całkowicie przekształciła moją starannie odnowioną nieruchomość inwestycyjną w to, co nazwała swoim bohemicznym, wymarzonym miejscem. Eleganckie, szare ściany zostały pokryte krzykliwymi kolorami, wysokiej klasy sprzęty, które zainstalowałam, zastąpiono tańszymi modelami, oryginały sprzedała online, jak wynikało z jej mediów społecznościowych, a starannie utrzymane podłogi z drewna zostały pokryte tym, co nazwała artystycznymi wzorami epoksydowymi. Mój telefon ponownie zadrzał kolejny S M S od Jesiki. Emma, nie uwierzysz, jak niesamowicie wygląda teraz dom. Myślę o założeniu bloga o remontach domów, może to będzie moja nowa kariera. Dodałam tę wiadomość do mojego zbioru dokumentacji i spojrzałam na kalendarz. Zostało pięć miesięcy i dwa tygodnie. To już nie dotyczyło tylko nieruchomości, chodziło o granice, o szacunek i o naukę, że moja rodzina musi zrozumieć, iż mój sukces nie czyni mnie ich osobistą poduszką bezpieczeństwa. Czasem najżyczliwszą rzeczą, jaką możesz zrobić dla rodziny, jest pozwolić jej zmierzyć się z konsekwencjami swoich działań. I w pięć miesięcy i dwa tygodnie nastąpią konsekwencje. Pięć miesięcy od nowego startu Jesiki, moja firma zarządzająca nieruchomościami przesłała mi końcowy raport. Dokument szczegółowo opisywał wszystkie nieautoryzowane zmiany, remonty przekraczające dwadzieścia trzy tysiące dolarów, liczne naruszenia przepisów budowlanych wynikające z jej amatorskich modyfikacji oraz, co najważniejsze, dowody nielegalnej działalności wynajmu krótkoterminowego, którą prowadziła z moich wolnych pokoi. Usiadłam w biurze, przeglądając zdjęcia i dokumentację. Jessica całkowicie przekształciła moją starannie odnowioną nieruchomość inwestycyjną w to, co nazwała swoim bohemicznym, wymarzonym miejscem. Eleganckie, szare ściany zostały pokryte krzykliwymi kolorami, wysokiej klasy sprzęty, które zainstalowałam, zastąpiono tańszymi modelami, oryginały sprzedała online, zgodnie z jej mediami społecznościowymi, a starannie utrzymane parkiety zostały pokryte tym, co nazwała artystycznymi wzorami epoksydowymi. Mój telefon ponownie zadrzał kolejny S M S od niej. Emma, nigdy byś nie uwierzyła, jak niesamowity wygląda teraz dom. Myślę nawet o założeniu bloga remontowego. Dodałam tę wiadomość do mojego zbioru dokumentacji i sprawdziłam kalendarz. Zostało pięć miesięcy i dwa tygodnie. To już nie dotyczyło tylko nieruchomości, chodziło o granice, o szacunek i o naukę, że mój sukces nie czyni mnie ich osobistą poduszką bezpieczeństwa. Czasem najżyczliwszą rzeczą, jaką możesz zrobić dla rodziny, jest pozwolić jej zmierzyć się z konsekwencjami swoich działań. Pięć miesięcy po katastrofalnej imprezie urodzinowej Jesiki, moja firma zarządzająca nieruchomościami przesłała mi końcowy raport.
Dokument zawierał szczegółowy opis wszystkich nieautoryzowanych remontów o łącznej wartości przekraczającej dwadzieścia trzy tysiące dolarów, liczne naruszenia przepisów budowlanych wynikające z jej amatorskich ulepszeń oraz, co najważniejsze, dowody nielegalnego prowadzenia działalności wynajmu krótkoterminowego przez moje wolne pokoje. Usiadłam w biurze, przeglądając zdjęcia i dokumentację. Jessica całkowicie przekształciła moją starannie odnowioną nieruchomość inwestycyjną w to, co nazwała swoim bohemicznym, wymarzonym miejscem. Eleganckie, szare ściany zostały pokryte krzykliwymi kolorami, wysokiej klasy sprzęty, które zainstalowałam, zastąpiono tańszymi modelami, oryginały sprzedała online, zgodnie z jej mediami społecznościowymi, a starannie utrzymane podłogi z drewna zostały pokryte tym, co nazwała artystycznymi wzorami epoksydowymi. Mój telefon ponownie zadrzał kolejny S M S od Jessiki. Emma, nie uwierzysz, jak niesamowicie wygląda teraz dom. Myślę o założeniu bloga o remontach, może to będzie moja nowa kariera. Dodałam tę wiadomość do mojego zbioru dokumentacji i spojrzałam na kalendarz. Zostało pięć miesięcy i dwa tygodnie. To już nie dotyczyło tylko nieruchomości, chodziło o granice, o szacunek i o naukę, że mój sukces nie czyni mnie ich osobistą poduszką bezpieczeństwa. Czasem najżyczliwszą rzeczą, jaką możesz zrobić dla rodziny, jest pozwolić jej zmierzyć się z konsekwencjami swoich działań. W końcu nadszedł dzień. Pięć miesięcy po rozpoczęciu nieautoryzowanego zajmowania przez Jessikę, moja firma zarządzająca nieruchomościami przesłała mi końcowy raport. Dokument szczegółowo opisywał wszystkie nieautoryzowane zmiany, remonty przekraczające dwadzieścia trzy tysiące dolarów, liczne naruszenia przepisów budowlanych wynikające z jej amatorskich ulepszeń oraz, co najważniejsze, dowody nielegalnej działalności wynajmu krótkoterminowego, którą prowadziła, wykorzystując jeden z wolnych pokoi. Usiadłam w biurze, przeglądając zdjęcia i dokumentację. Jessica całkowicie przekształciła moją starannie odnowioną nieruchomość inwestycyjną w to, co nazwała swoim bohemicznym, wymarzonym miejscem. Eleganckie, szare ściany zostały pokryte krzykliwymi kolorami, wysokiej klasy sprzęty, które zainstalowałam, zostały zastąpione tańszymi modelami, oryginały sprzedała online, zgodnie z jej mediami społecznościowymi, a starannie utrzymane parkiety zostały pokryte tym, co nazwała artystycznymi wzorami epoksydowymi. Nagle mój telefon ponownie zadrzał jeszcze jeden S M S od niej. Emma, nie uwierzysz, jak niesamowicie wygląda teraz dom. Myślę o założeniu bloga remontowego, może to będzie moja nowa kariera. Dodałam tę wiadomość do mojego zbioru dokumentacji i sprawdziłam kalendarz. Zostało pięć miesięcy i dwa tygodnie. To już nie dotyczyło tylko nieruchomości, chodziło o granice, o szacunek i o naukę, że mój sukces nie czyni mnie ich osobistą poduszką bezpieczeństwa. Czasem najżyczliwszą rzeczą, jaką możesz zrobić dla rodziny, jest pozwolić jej zmierzyć się z konsekwencjami swoich działań. W końcu, pięć miesięcy po nieautoryzowanym zamieszkaniu Jesiki, moja firma zarządzająca nieruchomościami przesłała mi końcowy raport.
Dokument szczegółowo opisywał wszystkie nieautoryzowane zmiany, remonty przekraczające dwadzieścia trzy tysiące dolarów, liczne naruszenia przepisów budowlanych wynikające z jej amatorskich ulepszeń oraz, co najważniejsze, dowody nielegalnej działalności wynajmu krótkoterminowego, którą prowadziła, wykorzystując jeden z wolnych pokoi. W tym miejscu należy zauważyć, że opowieść przybiera dramatyczny obrót. O godzinie piątej trzydzieści, kiedy impreza była w pełni rozkręcona, zespół zarządzający nieruchomością przybył z oficjalnymi zawiadomieniami. Wysiadłam z samochodu, poprawiłam marynarkę i podeszłam do domu, który kupiłam po latach ciężkiej pracy i starannego planowania. Czas było przypomnieć rodzinie, że czasami najdroższe lekcje są tymi, za które myślało się, że dostanie się je za darmo. Jessica, zawołałam spokojnie, gdy weszłam do środka. Porozmawiajmy o tym, co zrobiłaś z moją nieruchomością. W pokoju zapadła cisza, gdy mój prawnik wyszedł z dokumentami. Szklanka szampana Jesiki zamarła w powietrzu, gdy po raz pierwszy zrozumiała oficjalny charakter dokumentów leżących na jej zużytym stoliku kawowym. To formalne zawiadomienie o nieautoryzowanym zajmowaniu nieruchomości i naruszeniach, oświadczyła Sara, moją prawniczką, wysuwając kolejny dokument. W tym momencie ojciec podszedł bliżej, jego twarz zaczęła czerwienieć. Słuchaj, Emmo, twoja siostra potrzebowała pomocy, my tylko. Oddając nieruchomość, która nie należała do ciebie, oddając klucz, którego nie powinno się oddawać, pozwalając na nieautoryzowane remonty naruszające integralność budynku, przerwałam mu spokojnie. Następnie wyszedł wykonawca, który wcześniej przeprowadził inspekcję. Pani, czy mam szczegółowo przedstawić wykryte naruszenia? Jessica wybuchnęła płaczem. To niesprawiedliwe, ja ulepszyłam to miejsce, spójrz, jakie piękne jest teraz. Spojrzałam na jej zmienione wnętrza, usunięta ściana nośna, amatorskie prace elektryczne, tandetne epoksydowe podłogi. Powstały tysiące dolarów szkód oraz naruszeń, które trzeba będzie naprawić. Szacunkowo, przywrócenie nieruchomości do norm budowlanych będzie kosztowało około czterdzieści pięć tysięcy dolarów, potwierdziła Sara. I to przed uwzględnieniem nielegalnych przychodów z wynajmu, dodał mój ojciec, jego twarz przechodząc od czerwieni do fioletu. To absurdalne, nie możesz tego zrobić swojej własnej siostrze. Właściwie mogę i nie zamierzam nic zmieniać. To po prostu konsekwencje jej działań, działań, które ty umożliwiłeś, odpowiedziałam spokojnie. W międzyczasie kierownik nieruchomości przekazał więcej dokumentów. Mamy pełną dokumentację każdej nieautoryzowanej zmiany, każdego naruszenia i każdej nielegalnej transakcji wynajmu. Mamy też dowody na sprzedaż oryginalnych urządzeń i wyposażenia online.
Jessica, której łzy zmieniły się w gniew, próbowała wtrącić. Te brzydkie urządzenia, które sprzedałam, zastąpiłam lepszymi. Te urządzenia były przemysłowej klasy i warte ponad piętnastu tysięcy dolarów, odpowiedziałam spokojnie. Nie miałaś prawa ich sprzedać, powiedziałam stanowczo. Emmo, proszę, chwyciła mnie mama za ramię. Możemy to rozwiązać jako rodzina, nie ma potrzeby całej tej prawnej papłaniny, błagała. Delikatnie usunęłam jej dłoń. Tutaj się mylisz, mamo. To już nie jest sprawa rodzinna. Przestało nią być, odkąd ty i tata zdecydowaliście się oddać nieruchomość, która nie należała do ciebie, odkąd Jessica postanowiła potraktować moją inwestycję jako swój osobisty projekt remontowy. Ale ja potrzebowałam nowego startu po rozwodzie, wykrzyknęła Jessica. Twój rozwód nie daje ci prawa do dokonywania nieautoryzowanych zmian, sprzedawania rzeczy, które nie należą do ciebie, ani prowadzenia nielegalnej działalności wynajmu. Goście imprezy stopniowo opuszczali dom, zostawiając za sobą półpuste kieliszki i talerze z nietkniętym jedzeniem. Chłopak Jessiki zniknął bez śladu, podobnie jak większość jej rzekomych przyjaciół. Sara odezwała się. Zgodnie z naszą dokumentacją, panna Jessica Harrison uzyskała przychód około dwudziestu dwóch tysięcy dolarów z nieautoryzowanych krótkoterminowych wynajmów nieruchomości korporacyjnej. Te pieniądze wraz z dochodem ze sprzedaży aktywów będą musiały zostać spłacone, dodała Sara. Jessica upadła na swoją vintage'ową sofę, płacząc. Nie mam tyle pieniędzy, wydałam je na ulepszenie tego miejsca. Ulepszenie. Zaśmiałam się cicho. Chodzi ci o zniszczenie. Każda zmiana, którą dokonałaś bez zgody, każda strukturalna modyfikacja bez odpowiednich pozwoleń, każde naruszenie przepisów budowlanych, wszystko jest udokumentowane i wszystko musi zostać naprawione. Ojciec próbował jeszcze raz. Emmo, bądź rozsądna, czego oczekujesz od siostry? Gdzie ma się udać? Spojrzałam mu prosto w oczy. To nie mój problem, tato. Tak jak to nie była twoja nieruchomość, żeby ją oddawać. Jessica ma dokładnie trzydzieści dni na opuszczenie nieruchomości oraz rozpoczęcie spłaty szkód i nielegalnych przychodów z wynajmu, oznajmiłam stanowczo. Mama wyszeptała. trzydzieści dni. Ale przecież wszystkie jej rzeczy są tu, ona zbudowała sobie życie tutaj, zbudowała je na skradzionej nieruchomości. Sara wtrąciła. trzydzieści dni to uprzejmość z naszej strony. Biorąc pod uwagę skalę naruszeń, moglibyśmy żądać natychmiastowego opuszczenia lokalu. Jessica wstała gwałtownie. Nie możecie tego zrobić, mamo. Tato, powiedz jej, że nie może tego robić. Obserwowałam, jak moi rodzice wymienili bezradne spojrzenia, w końcu zdając sobie sprawę, że nie mają tu żadnej władzy.
Ich lekceważące podejście do moich praw własności, ich przekonanie, że potrzeby Jesiki są ważniejsze niż moje posiadanie, wszystko to zaczynało się kruszyć. Nieruchomość zostanie przywrócona do stanu pierwotnego, kontynuowałam spokojnie. Wszystkie koszty napraw, które nie zostaną pokryte ze spłatą nielegalnych przychodów z wynajmu, będą waszą odpowiedzialnością, Jessica. I tak, podejmiemy kroki prawne, jeśli zajdzie taka potrzeba. Prawo? Wyszeptała mama. Oznacza to, że pozwę cię, twoja siostro, i dodałam. To tak, jakbyś próbowała mnie zmanipulować, żebym przeniosła na nią akt własności? Tak, mamo. Słyszałam twoją sugestię wcześniej. Uważaj to za moją odpowiedź. Kierownik nieruchomości wręczył ostateczne kopie dokumentów. Od tej pory wszelka komunikacja dotycząca tej sprawy miała odbywać się przez dział prawny. Każda próba dalszej modyfikacji nieruchomości lub kontynuowania nieautoryzowanych wynajmów skutkować będzie natychmiastowym podjęciem kroków prawnych. A tak przy okazji, Jessica, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Traktuj to jako znak do przebudzenia, dodałam, po czym wyszłam z domu. Na zewnątrz słyszałam, jak Jessica płacze, mama błaga, a tata wkurza się, ale po raz pierwszy od miesięcy czułam spokój. Czasem stanie na swoim stanowisku oznacza bycie czarnym charakterem w czyjejś historii, ale wolałam być tą osobą, niż być wycieraczką. Oni chcieli, żebym pozwoliła im nazwać mnie okrutną, żeby mnie określili jako bezdusznego korporacyjnego brata, który nie pomaga rodzinie. Wiedziałam jednak, że prawda jest taka, że najżyczliwszą rzeczą, jaką możesz zrobić dla rodziny, jest pozwolić im zmierzyć się z konsekwencjami swoich działań. Sześć miesięcy po katastrofalnej imprezie urodzinowej Jesiki stałam w nowo odrestaurowanej nieruchomości w Chicago, oceniając zmiany. Ściany odzyskały pierwotny, elegancki szary kolor, usuniętą ścianę nośną przywrócono zgodnie z przepisami, a w kuchni błyszczały nowe urządzenia komercyjnej klasy. Każda naprawa została udokumentowana, każde naruszenie przepisów zostało naprawione, a każdy ślad po remontach Jesiki wymazany. Koszt przywrócenia nieruchomości wyniósł sześćdziesiąt siedem tysięcy dolarów, znacznie więcej niż początkowe szacunki, po tym jak wykonawcy odkryli pełną skalę szkód. Po długich negocjacjach przez naszych prawników, Jessica zgodziła się na plan spłat, wykorzystując swoją część spadku od naszych dziadków, aby pokryć szkody oraz nielegalne przychody z wynajmu. Nagle mój telefon zadrżał wiadomość od Jesiki, pierwsza bezpośrednia komunikacja między nami od miesięcy. Możemy porozmawiać osobiście. Bez prawników, bez dramatu, po prostu siostry. Początkowo rozważałam, czy zignorować tę wiadomość, ale coś we mnie się zmieniło przez te ostatnie miesiące. Następnego dnia, o godzinie dziesiątej, spotkałyśmy się w kawiarni naprzeciwko mojej nieruchomości w Chicago. Kiedy weszłam do kawiarni, prawie nie poznałam swojej siostry.
Zniknęła jej bohemiczna aura, ubrana w swobodne ubrania teraz Jessica miała na sobie strój biznesowy, przed nią otwarty laptop, wyglądając profesjonalnie. Dzięki, że przyszłaś, powiedziała cicho, gdy usiadłam. Sporo myślałam. Tak, i odpowiedziałam, spoglądając na arkusze kalkulacyjne na jej ekranie. Miałaś rację, przyznała, zaskakując mnie całą sytuacją. Wykorzystywałam fakt, że jesteś odnoszącą sukcesy siostrą, myśląc, że mam prawo do twojej nieruchomości. Nie szanowałam tego, co zbudowałaś. Siedziałam, pijąc kawę, czekając. Jessica kontynuowała. Te ostatnie miesiące były dla mnie nauczką. Znowu wróciłam do mamy i taty, musiałam budżetować, zmierzyć się z konsekwencjami. Okazało się, że nie jestem tak bezradna, jak wszyscy myśleli. Odwróciła laptop w moją stronę. Na ekranie widniał biznesplan dla legalnej firmy zajmującej się aranżacją wnętrz. Pamiętasz, jak mówiłam o projektowaniu wnętrz? No, tym razem robię to profesjonalnie, przyznała. Biorę kursy, zdobywam certyfikaty, buduję portfolio. Gdy już się udowodnię, złożę wniosek o prawdziwy kredyt bankowy. Już więcej bez rodzinnych pieniędzy, bez brania tego, co nie należy do mnie. Po raz pierwszy od lat zobaczyłam w niej osobę, która naprawdę potrafiła spojrzeć na siebie, a nie tę roszczeniową kobietę, która przejęła moją nieruchomość. Mama i tata nie są zadowoleni, przyznała. Chcieli, żebym walczyła z planem spłat, żeby cię zmusić do odstąpienia od stanowiska, ale ja nie mogłam. Potrzebowałam tego przebudzenia i my wszyscy tego potrzebowaliśmy. Jessica wyciągnęła czek i powiedziała. To pierwsza rata. Wiem, że idzie przez prawników, ale chciałam przekazać ci osobiście, żebyś zobaczyła, że mówię to poważnie. Zachowaj to, i odpowiedziałam stanowczo. Włóż to na swoje kursy certyfikacyjne. Jej oczy rozszerzyły się ze zdziwienia. Ale plan spłat nadal obowiązuje, dodałam. Ta pierwsza rata to inwestycja w twoją przyszłość, prawdziwą inwestycję tym razem. Łzy napłynęły jej do oczu, ale nie te manipulacyjne, do których byłam przyzwyczajona. Przepraszam, Emmo, za wszystko, powiedziała cicho. Usiadłyśmy w milczeniu, zanim kontynuowała. Tata sprzedaje swój jacht, żeby pomóc spłacić naprawy, powiedziała. To najmniej, co może zrobić, odkąd oddał twój klucz. Mamo, dodała, rozmawiam z terapeutą na temat swoich skłonności do umożliwiania takich sytuacji. Podniosłam brew, zdumiona. Twoje działania nie tylko mnie obudziły, ale też zmusiły nas wszystkich do przemyślenia, jak wykorzystywaliśmy się nawzajem, jak usprawiedliwialiśmy to na podstawie więzi rodzinnych.
Jessica zebrała swoje rzeczy, szykując się do wyjścia na kurs certyfikacyjny. Nie oczekuję jeszcze wybaczenia, wiem, że muszę je sobie zasłużyć, ale chcę, żebyś wiedziała, że zrobiłaś to, co słuszne, nawet jeśli w tamtym momencie wydawało się to okrutne, powiedziała. Wtedy odebrałam telefon od taty. Temat e-maila brzmiał: przeprosiny i naprawa. Droga Emmo. Sprzedaję mój jacht i inne aktywa nie dlatego, że o to prosiła Jessica, ale dlatego, że muszę to naprawić. Oddałem twój klucz, złamałem twoje zaufanie, a potem miałem czelność to bronić. Zasługujesz na coś lepszego od taty. Zachowałam tego e-maila, czując, jak bardzo różni się on od jego zwykłych defensywnych reakcji. Zmiana wydawała się możliwa, gdy zmuszysz ludzi do zmierzenia się z konsekwencjami swoich działań. Następnego dnia kierownik nieruchomości przesłał mi ostateczne zdjęcia z przywróconego stanu budynku. Patrząc na nie, uświadomiłam sobie coś głębokiego: to nie tylko kwestia ochrony mojej inwestycji, ale ustalania granic, wymagania szacunku i dokonywania trudnych wyborów, by postawić sprawiedliwość ponad chwilowy spokój. Nieruchomość była znowu moja, naprawdę moja. Ale co ważniejsze, moja rodzina w końcu zaczynała szanować nie tylko moje prawo własności, ale też moje prawo do obrony siebie. Czasem największym darem, jaki możesz dać rodzinie, jest szansa, by dorosła, nawet jeśli ta szansa przychodzi zapakowana w formalne zawiadomienia prawne i bolesne lekcje. Stojąc w mojej odrestaurowanej nieruchomości, uśmiechnęłam się, ściany nie były tylko naprawione, one stały się mocniejsze, podobnie jak ja.